Wybór taktyki to jedno z podstawowych zadań, w którym każdy z graczy będzie musiał się zmierzyć. Przy wyborze tak naprawdę musicie odpowiedzieć sobie na trzy bardzo, to bardzo ważne pytania. Jaką będziemy grać formacją? Wokół których zawodników będziemy budować nasz skład, a także jaki obierzemy styl taktyczny. W tym odcinku opowiem Wam, na co zwrócić uwagę, ustalając te wszystkie rzeczy. Dla wszystkich tych jednak, którzy w tym odcinku szukają jakichś asymetrycznych taktyk, niekonwencjonalnych rozwiązań, muszę zmartwić, bo będziemy tutaj mówić o prostocie, jak możliwie najprostszymi zasadami ustalić taktykę, która zapewni naszej drużynie sukcesy. A teraz przenosimy się już do gry. Mamy załadowane pięć najlepszych lig w Europie i na potrzeby tego odcinka oczywiście musimy wybrać drużynę, na podstawie której pokażemy, jak tworzyć taktykę. Wylosujemy sobie drużynę. Oczywiście jeżeli wylosują nam się drużyny typu Real Madrid, Manchester City, Paris Saint-Germain i tym podobne, zrobimy to jeszcze raz, ale takie drużyny ze środka tabeli albo z dołu będą fajne, żeby móc to zilustrować. A więc wybierz klub za mnie. No i mamy Everton. Everton, gdzie prognozowane miejsce to szesnaście. Także rozpoczynamy grę Evertonem i tam budujemy taktykę. Możemy już zobaczyć, że tradycje kibiców to graj atrakcyjny futbol, ale gdzie prognozowane nasze miejsce to szesnaste, no nie wiem, czy będziemy mogli to kibicom zagwarantować. Zaraz się dowiemy. Pierwsze, jedno z ważniejszych okien, na które musimy zwrócić uwagę, to raport o zespole. To nie jest formacja na sto procent, którą będziemy grać, ale to już jest pewien wskaźnik, że musimy mieć to na uwadze, że to mogą być nasi najlepsi zawodnicy, czyli formacja cztery dwa trzy jeden. Kolejne z okien. Planu długoterminowego nie mamy, dlatego że właściciel e, chce sprzedać klub, ale to w tym odcinku na pewno nas nie interesuje, bo budowa taktyki dotyczy tylko bieżącego sezonu. Spróbuj uniknąć spadku, po prostu mamy utrzymać się w lidze, dzielnie walczyć w Pucharze Anglii, e, a to nam już mówi, że będziemy starali się grać niskim blokiem defensywnym. Gdybyśmy walczyli o środek tabeli albo nawet coś więcej, średni blok może tutaj się fajnie sprawdzić. No a jeżeli oczywiście walczylibyśmy o te najlepsze miejsca, największe sukcesy, no to w nowoczesnej piłce gra się wysoką linią e, obrony i wysokim, wysokim naciskiem i w F M jest nie inaczej. Już po załadowaniu się całej gry przechodzimy sobie do e, rozgrywki. Tam wciskamy na ligę, którą gramy. W tym przypadku jest to angielska Ekstraklasa i przechodzimy sobie w widoku głównym, klikamy zapowiedź sezonu i jak widzicie, bukmacherzy typują nas na ostatnie miejsce. <clears throat> Jest to oczywiście związane też z tym, że dostaliśmy minus dziesięć punktów. Evertonowi zostało odjęte, ale no po prostu utrzymanie. Walczymy o utrzymanie w lidze. I teraz według mnie część najważniejsza, czyli na jakich zawodników zwracamy uwagę i wokół których budujemy naszą taktykę. Sortujemy sobie naszych zawodników według atrybutów, które nie tylko według mnie, ale według niektórych testów, które zostały zrobione, jak możecie zobaczyć na stronie F M Arena. Tutaj jest strona, gdzie prezentuje się różne taktyki, ludzie je testują, piszą i jaka jest różnica goli w danej taktyce, ile jest punktów i tak dalej, i tak dalej. Jest to testowane przez dużą ilość graczy, to się przerabia na dużą ilość meczy. No i według tych taktyk zostało badane, że jeżeli dodamy niektóre więcej atrybutów, czyli jest to plus pięć punktów, czyli powiedzmy jeżeli e, mamy jakąś drużynę, e, szybkość danego zawodnika wynosi powiedzmy jedenaście, no to dodajemy pięć punktów, ma szesnaście, osiem, trzynaście i tak dalej, i tak dalej. Według tego zostało zbadane na podstawie dwa tysiące czterystu meczów, które atrybuty mają największe znaczenie. Ja to sprawdzałem według niektórych drużyn i w większości tak to mniej więcej wygląda. Najważniejszym atrybutem, że oczywiście to nie jest tak, że wszystkie te, wszystkie atrybuty są ważne. To nie jest tak, że któreś, to nie jest tak, że inne atrybuty w ogóle nie mają żadnego znaczenia. Mają, ale waga niektórych atrybutów jest większa od innych. Czyli atrybut pace, czyli jest to szybkość, jeżeli zostało dodane po plus pięć punktów do każdego atrybutu danej drużyny, gdzie ktoś nią grał. Mamy tutaj, zobaczcie, różnicę goli czterdzieści trzy aż między tymi strzelonymi a niestrzelonymi. Pod spodem kolejną wagę ma przyspieszenie, tu jest za czterdzieści jeden i e, jeszcze takie, które wysuwają się na prowadzenie, jest to skoczność, dribbling, zwinność, koncentracja, przewidywanie, determinacja. I to są te wagi atrybutów. Jak popatrzymy sobie na inne, mają one znaczenie, ale nie już aż takie. I według tych, według zawodników, które mają te najwyższe atrybuty, według średniej tych atrybutów, gdzie za chwilę naszą drużynę przeniesiemy sobie do Excela i to wyliczymy, według tych zawodników będziemy budować nasz skład. A zarazem potem oczywiście naszą taktykę. Czyli raz jeszcze dla powtórzenia, jakie to są atrybuty. Mamy tutaj już posortowanych zawodników według przyspieszenia, zwinność, koncentracja, równowaga, skoczność, przewidywanie, Szybkość, determinacja, siła i dribbling. Mamy już Excela, klikamy File, czyli plik, ja tu mam akurat język angielski, ale bez jakiegoś większego znaczenia. Tutaj Open, czy też otwórz i szukamy tego pliku, którego wcześniej e, zapisaliśmy. Kopiujemy cały nasz skład. I klikamy prawy przycisk myszy w kolumnie A jeden i tutaj zaznaczamy tą opcję, yy, czyli opcję wklejania, opcję jeden, dwa, trzy. Dobrze, mamy już. Podwójnie klikamy w kolumnę A jeden, żeby tutaj wszystkie nazwiska naszych piłkarzy się pokazały. Teraz bierzemy kolumnę tą, wpisujemy sobie tutaj średnia, dlatego że zależy nam na średniej wszystkich tych atrybutów. Oczywiście przyspieszenie i szybkość mają tutaj największą wagę, ale mniej więcej, żeby mieć rozeznanie tutaj ze wszystkim, ustalimy sobie naszą taktykę według tych zawodników, których średnia jest tutaj najwyższa. Klikamy równa się, average, dwa razy klikamy, zaznaczamy te wszystkie liczby aż do dryblingu, tak? Nawias nam się otworzył samoczynnie, tutaj nawias zamykamy, klikamy Enter, klikamy wynik tego działania, tak? Szukamy takiego plusika i przenosi, przenosimy to wszystko aż do ostatniego zawodnika z drużyny do lat osiemnastu, tak? Zostawiamy to wszystko zaznaczone. Klikamy teraz e, sortuj i filter od sort largest to smallest, czyli sortuj od najwyższego do najniższego. Klikamy OK. Ci zawodnicy tutaj się zamienili i już tutaj widzimy najlepszą średnią naszych piłkarzy. Nasz skład przedstawia się w sposób następujący. Dwóch najlepszych zawodników ustawiliśmy na pozycji nękającego napastnika z funkcją ataku. Kolejnymi, jedyne jakie dylematy mogliśmy tutaj mieć, jakie role ustalić dla Onany i Dakurta, naszych dwóch w sumie z trzech środkowych najlepszych pomocników. Onanie ustaliliśmy środkowego pomocnika z funkcją wsparcia. Docelowo Football Manager podpowiadał nam, że tutaj powinna być w tym stylu taktycznym funkcją obrony, ale tutaj mieliśmy dwa i pół gwiazdki, no to ustaliliśmy mu tu środkowego pomocnika. Dakur, tu nam F M podpowiadał środkowego pomocnika po prostu ze wsparciem, ale Dacourt lepiej wygląda na pomocniku długodystansowym, więc mamy tutaj takiego pionowego biegacza. Danjuma e, na skrzydle wypadł najlepiej. Harrison póki co kontuzjowany, dwa trzy miesiące tutaj na skrzydle.
Godfrey na pozycji prawego obrońcy, Mykołenko też ma tu prawą obronę, ale jeszcze zobaczymy, czy aby na pewno tak zostanie. No, ale Godfrey do zagęszczenia środka pola lepiej wygląda nam i chyba z tego skorzystamy, albo boczny odwrócony obrońca z obroną. No tak zrobimy. Boczny odwrócony obrońca z funkcją obrony, a Harrisona ustalimy tu na wsparciu. I lubię robić też tak, że jeżeli jeden zawodnik ze skrzydłowych w tego typu taktyce jest na wsparciu, drugiego dajemy na pozycji ataku i odwrotnie, ale zrobimy sobie to na tej stronie, bo Godfrey lepiej spisuje się w takiej pozycji. Mykołenko chyba damy tu z funkcją ataku, tak, bo on może, on sobie fajnie radzi ofensywnie, a Danjumę zostawimy tu, chociaż on ma też zadatki. Nie, damy Danjumę, bo jak zobaczymy, on lepiej w ogóle spisuje się jeszcze wyżej, ale akurat ta taktyka nam na to nie pozwala. Tutaj na tym odwróconym skrzydłowym, więc jego dajemy na ataku, a Mykołenko zmieniamy na wsparcie. W bramce będzie Pickford. A jeżeli chodzi o polecenia drużynowe, te wszystkie opcje, prostota, prostota jeszcze raz, prostota, nie kombinujemy za bardzo, to wbrew pozorom nie jest takie skomplikowane. E, jedyne co zmienię chyba, tak się właśnie biję tutaj z myślami, ale nie, no moglibyśmy tutaj dać niższą linię nacisku, ale my mamy tutaj dwóch presujących napastników, zostawimy średni pressing, zostawimy tu niżej. Także wszystkie tu polecenia drużynowe zostają tak jak są. A teraz już wchodzimy do części, gdzie te gwiazdki tutaj będą miały znaczenie, jeżeli chodzi o przydzielenie pozycji i roli dla naszych piłkarzy w naszej taktyce. Tutaj już dwie rzeczy nam się pokrywają, bo jeżeli zobaczycie na naszego Excela, oczywiście nie jest to niezbędne, że trzeba wszystko to do Excela przenosić, można tak pobieżnie nawet sobie zobaczyć, ale jeżeli chcemy podejść do tego w sposób dokładny i zorganizowany, polecam tego typu metodę. Naszym najlepszym zawodnikiem według tych atrybutów jest Beto i Calvert-Lewin. Oni we dwóch są napastnikami, a to nam mówi tyle, że będziemy grać dwoma zawodnikami z przodu. I zobaczmy sobie na przykład kolejnych, jak to wygląda. No tutaj tak wszystko pojedynczo idzie, ale oni, no jak popatrzymy tutaj wszystko się tak pod spodem różni od zero przecinek jeden, zero przecinek trzy, zero przecinek dwa, ale oni tutaj wyraźnie Beto z Calvernem, Calvertem Lewinem są z przodu, a to nam mówi tyle, że będziemy grać dwoma napastnikami, bo jak popatrzymy, Calvert-Lewin gra najlepiej jako lękający napastnik na ataku, Beto ma to samo.
Kogo mamy dalej? E, potem już mamy Amadou Onana. Przypomnijmy sobie, na jakiej on gra pozycji. No, więc e, też jeden z lepszych zawodników. On ma akurat tutaj trzy gwiazdki. Wiemy, że mamy z przodu już dwóch napastników. No, a tutaj różnorodność ról jest ogromna. Praktycznie no, wszędzie na defensywnym pomocniku, na, no, na defensywnym pomocniku na trzech, na środkowym to praktycznie wszędzie on może grać. Dobrze, czyli jak na razie idziemy chyba w kierunku cztery cztery dwa, no ale nic, zobaczmy dalej. E, później mamy Danjumę i Dakurta. E, Danjuma, on jest wypożyczony, Ali jest wypożyczony do nas. Po raz kolejny się zgadza, bo ma cztery i pół gwiazdki. Danjuma, no i mamy go na skrzydle, ale to jest skrzydło, takie wysunięte skrzydło. Skrzydło atak, no ale to dziwne, że on gra na skrzydle, gdzie prawą nogę ma mocną, a to by wskazywało, że on bardziej by był takim schodzącym, albo, albo tutaj odwróconym bardziej skrzydłowym. No ja myślę, że bardziej jako odwróconego z tą mocną prawą nogą bym go plasował. On bardzo szybki, bardzo duże przyspieszenie. No ale w porządku, no cztery cztery dwa chyba nam się tutaj rysuje i chyba dla drużyny Evertonu to może być najlepsza formacja. Dalej mamy Danjumę, zobaczyłem, mamy jeszcze Dakurta, czyli chyba to by był do pary jego drugi środkowy pomocnik. No tak, tak jest, byłby to drugi jego środkowy pomocnik. A pod spodem jeszcze był Maupay, Tarkowski jest to środkowy obrońca, Nathan Patterson jest to prawy obrońca i tu mamy Nila Maupaja. A nie, Neal Maupay, z jego nie skorzystamy, bo on jest wypożyczony do. E, zobaczmy jeszcze dalej. Peterson, Brightway. Brightway to chyba jakiś skrzydłowy, jak się nie mylę. E, nie, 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 nie. Bardzo się mylę. To jest kolejny do pary środkowy obrońca do pary z Tarkowskim. Holgate. Um, Holgate też wypożyczony do, więc on też nam się nie przyda. Um, Jest Idrissa Gueye. Idrissa Gueye, tak. O, to jest kolejny środkowy pomocnik, czyli tu już bardziej tak by było cztery trzy trzy, ale my chcemy grać dwoma napastnikami, więc tak nie będzie. E, ale on by mógł być, jeden by był na zmianę. No tak, on by mógł grać jako pomocnik odbierający piłkę ewentualnie.
Chyba i... Nie, cztery dwa trzy jeden nie. cztery dwa trzy jeden nie, dlatego że gramy Beto z Calvertem Lewinem. cztery cztery dwa. No, według tego krótki zarys, jak to wygląda, według tej analizy cztery cztery dwa wydaje się najlepszą taktyką. Jak do tej pory odpowiedzieliśmy sobie na dwa z trzech bardzo ważnych pytań, czyli wiemy, jacy są nasi najlepsi zawodnicy, wiemy, jaką będziemy grać formacją, pozostał jeszcze tylko styl taktyczny. Wiemy, że jesteśmy drużyną, która będzie walczyć o utrzymanie. To, na co zwracam uwagę, te kciuki tutaj, one mają dość duże znaczenie, dlatego że asystent, który nam podpowiada, jakim stylem taktycznym powinniśmy grać, on jest w klubie dłużej, on zna tych zawodników lepiej i możemy spokojnie się tym zasugerować. Gegenpress byłby dobry i tutaj te, bije się trochę z myślami. Pionowa tiki-taka myślę, że tu odpada, ale Gegenpress tyle, że z niższym blokiem, dlaczego chcielibyśmy, żeby zanim mocno przypresujemy drużyny, żeby oni na początku weszli na naszą połowę. Nie chcemy ryzykować z wysokim odbiorem, a dopiero potem na nich naciskamy. Wiemy, że gramy dwoma mm, presującymi napastnikami, ale mamy jeszcze tu płynny kontratak. Zobaczmy, co Football Manager nam odpowiada, ale chyba ta taktyka byłaby lepsza, bo nawet jak mamy cztery trzy trzy, mamy tutaj nękającego napastnika. Jeżeli o tych naszych najlepszych rolach naszych zawodników, w środku pomocy mamy chyba wszystkich. Co my jeszcze moglibyśmy tu mieć? No tego nie, bo mamy tam skrzydłowego, a zobaczmy, jak nam podpowiadają cztery cztery dwa. Wysunięty napastnik, cofnięty napastnik, ale tego wysuniętego byśmy wzięli pod nękającego i chyba tak byłoby najlepiej, bo ewentualna cztery, a nie, cztery dwa trzy jeden też odpada, cztery dwa cztery, jeszcze to by mogło być, ale nie byłoby za bardzo ofensywnie. Tu mamy dwa skrzydła. Nie, cztery cztery dwa, cztery cztery dwa, płynny kontratak, jest to taktyka, na której się skupimy. Zanim zobaczymy sobie, jak ta taktyka się sprawdziła i jakie miejsce zajmiemy na koniec sezonu, oczywiście jeżeli w międzyczasie nikt nas nie zwolni, jedyne co możemy zobaczyć jeszcze jest to analiza. Nie, nie mówię tutaj, żeby sugerować się każdą czerwoną kropeczką, która odpowiada za każdy kwadrat na boisku, ale jeżeli wyświetla nam się takie czerwone pole, warto byłoby zwrócić na to uwagę. To oznacza, że tutaj nie ma żadnego zawodnika. To wynika z tego faktu, że Godfreya mamy funkcję obrony, to jest jego najlepsza pozycja, ale jeżeli chodzi o dobro całego zespołu, ustalimy go sobie e, Tutaj z funkcją ataku i teraz już to wygląda znacznie lepiej. Także ustalamy zawodników rezerwowych. My idziemy na wakacje, powierzamy zadania naszemu asystentowi i zaraz zobaczymy w praktyce, jak to wszystko wygląda. Panie prezesie, melduję wykonanie zadania, no bo nie dość, że się utrzymaliśmy, to jeszcze byliśmy na miejscu ósmym, a gdybyśmy dodali jedenaście punktów, które, yy, przepraszam, dziesięć punktów, które zostały nam odjęte, bylibyśmy teraz, mielibyśmy siedemdziesiąt jeden punktów, skończylibyśmy na czwartym miejscu. Everton miejsce ósme. Powiem Wam, no, że sam jestem w szoku, że tak to dobrze wyszło. E, jeżeli popatrzymy o, na średnią ocen zawodników, Calvert-Lewin ze średnią siedem pięćdziesiąt jeden zostaje najlepszym zawodnikiem rozgrywek. Mało tego, zostaje również królem strzelców, zdobywając dwadzieścia cztery gole, a nasz drugi napastnik Beto ex aequo z Colem Palmerem z Chelsea zdobywa dwadzieścia bramek. No coś niebywałego. Graczami meczu w największej ilości w tym sezonie Erling Haaland na spół z Calvertem-Lewinem po siedem meczów. Niebywałe. Zobaczmy tabelę X G, czy mieliśmy tutaj szczęście, czy nie. No nie, bo według expected goal tak naprawdę powinniśmy zdobyć dwa punkty mniej, e, zajmo-, zajmując miejsce szóste, więc tutaj nie ma mowy o szczęściu, tylko po prostu, e, te wszystkie założenia, które zaimplementowaliśmy w grze, to, że ustaliliśmy naszą drużynę według atrybutów, o których wcześniej wspominałem, doprowadziło do takiego sukcesu. Sukces tutaj był w prostocie. I jeszcze krótki rzut oka na nasze mecze. Sezon rozpoczynamy zwycięstwem cztery do dwóch West Hamem, potem kolejne zwycięstwo. Szybko odpadamy z Carabao Cup, ale to po rzutach karnych. Sheffield United, zobaczcie, siedem dwa wygrywamy z Wolves i to na wyjeździe, no po prostu niebywałe. City na wyjeździe przegrywamy tylko jeden zero. Co tu było dalej? pięć zero pokonujemy Brighton, no po prostu dzieją się tutaj cuda, a naszych kibiców na pewno najbardziej będzie cieszyło zwycięstwo z Liverpoolem aż sześć do dwóch, a sobie popatrzę tutaj na szczegóły, no nie. Gole bardzo powniż-, powyżej oczekiwań, Alisson się tutaj nie popisał, miał notę tylko sześć przecinek zero. Do trzydziestej siódmej minuty nie było ani jednej bramki, a tutaj Liverpool prowadził, ale wykazaliśmy się determinacją i odrabialiśmy straty. jeden przecinek sześć gole oczekiwane, a my zdobyliśmy aż sześć bramek. Co było dalej? No dalej już jakieś tam serie porażek się przytrafiały. Oczywiście to była symulacja, poszliśmy na holiday'a. Gdybyśmy sami byli odpowiedzialni za okrzyki na boisku, wybieranie składu pod względem zmęczenia i dopasowywania do poszczególnego rywala, myślę, że mogłoby to wyjść jeszcze lepiej, ale nie mamy powodów do niepokoju. Sezon kończymy zwycięstwem sześć zero z Newcastle. No niebywałe. Ciekaw jestem, co sądzicie o tego typu metodzie wyboru taktyki. Dajcie znać w komentarzach, a jeżeli macie jeszcze jakieś inne pomysły na to, jak może można byłoby rozegrać to jeszcze lepiej, również o tym napiszcie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Tymczasem dzięki dziś za obejrzenie.